Robin, hello.
Robin, witaj.
Hello.
Witaj, Rupert. Czy mnie słychać?
Hello.
Tak, bardzo dobrze.
Yes, very well.
Yes, okay. I have a question about free will.
Mam pytanie dotyczące wolnej woli.
I have it right here.
Co zrobić, kiedy utkniesz, wierząc w brak wolnej woli?
What to do if you're stuck then?
Co wtedy należy zrobić?
Understand that the consciousness that is the essence and nature of your mind
Zrozum, że świadomość, która jest esencją i naturą Twojego umysłu, jest całkowicie wolna.
is completely free, and
Użyj swojego umysłu w służbie tej wolności.
use your mind in service of that freedom. So instead of
Zamiast umysłu, który myśli, ja nie mam wolności,
the mind thinking, I have no freedom, think instead, the freedom of consciousness is at my disposal.
pomyśl, wolność świadomości jest do mojej dyspozycji.
And the purpose of myself, the purpose of the mind, is to
A przeznaczeniem moim, czyli też umysłu, jest wyrażać tę jakość świadomości.
that quality of freedom, to be informed by that quality of freedom and to bring that into the world.
Jest bycie informowanym o tej jakości wolności i niesienie tej wolności światu.
Yeah, but somehow that feels,
Tak, lecz w jakiś sposób czuję, że jest to fałszywe.
I don't know why, but
Nie wiem jednak czemu.
No, what is fake
I get,
Nie, co takiego jest fałszywe?
is the feel that consciousness is not free.
Fałszywe jest odczucie, że świadomość nie jest wolna.
No, that's fake.
To jest fałsz, ponieważ bazuje na iluzji.
Because it's based on an illusion. What is the illusion?
A czym jest ta iluzja? Wiarą w to, że świadomość jest ograniczona.
The belief that consciousness is limited.
yeah, okay.
But consciousness, that's fake.
To jest fałszywe, ponieważ to iluzja.
That's an illusion. It is our experience that consciousness is completely free, unconditioned, unqualified.
Naszym doświadczeniem jest, że świadomość jest całkowicie wolna, nieuwarunkowana i niczym nie nacechowana. Nie chodzi więc tu o narzucanie jakiegoś wierzenia na siebie.
So it's not about imposing on yourself. I agree that that would be disingenuous, fake, as you say.
Zgadzam się, że to byłoby obłudne lub fałszywe, tak jak ty o tym mówisz.
It's not about imposing duality on yourself.
Nie chodzi tu jednak o narzucanie niedualnego stwierdzenia na siebie, ale o prawdziwe zrozumienie go.
It's about understanding. Understanding that the nature of your mind, pure consciousness, is freedom itself.
Zrozumienie tego, że natura twojego umysłu, czyli czysta świadomość, jest wolnością samą w sobie, a używanie umysłu jest w jej służbie oraz jest jej ekspresją.
Using your mind in service of is an expression of that.
To dlaczego wydaje mi się, że kręcę się w kółko?
Yeah, and then circle. For me,
Dla mnie ważną częścią jest wybieranie swych myśli.
thoughts, I can choose
Mogę wybrać odpowiednie myśli, by powrócić do szczęścia.
way back, but to hear from here,
Słyszę jednak w niedualnym środowisku, że jest to iluzją.
that that's an illusion. That's why I feel stuck.
Dlatego czuję, że utknąłem.
I feel like I can trace my way back,
Czuję bowiem, że mogę utorować sobie drogę powrotną do nieograniczonej i całkowitej wolności.
unbound free will, but
I feel stuck in the feeling of I cannot
Czuję jednak, że utknąłem w odczuciu, że nie mogę wybrać własnych myśli, by tam powrócić.
to go back. And this is where I watched your videos on
I tutaj właśnie kręcę się w kółko. Oglądałem bowiem Twoje nagrania dotyczące wybierania własnych myśli. Te nagrania ukazują, że nie ma żadnej wybierającej osoby i dlatego czuję, że utknąłem.
yeah, in that person, therefore, that's why I feel stuck.
Just, Robin, raise your hand up.
Robin, podnieś proszę swoją rękę na sekundę.
Just raise your hand up like this. There, you see, you chose to do that.
Zobacz, wybrałeś, by to zrobić.
You could have said no if you didn't want to,
Mógłbyś mi odmówić, gdybyś zechciał, lecz tego nie zrobiłeś.
but you didn't. So be
Więc po prostu bądź praktyczny.
practical. If you notice that you're lost in sorrow or suffering,
Jeśli dostrzegasz, że jesteś pogrążony w żalu czy cierpieniu, użyj swego doświadczenia, by to ono przypomniało ci o zawróceniu uwagi z powrotem do istnienia.
use the experience to remind you to trace your way back to your being, rather than engage in an intellectual or academic debate with yourself as to whether or not you have the freedom to choose.
Zrób to, zamiast angażować się w intelektualną czy naukową debatę ze sobą, czy masz wolność wyboru, czy też nie. Po prostu powróć do swego istnienia.
No, just go back to your being. It's as simple as raising your hand.
To tak proste, jak podniesienie ręki.
Yeah. And can I genuinely do that?
No tak. I czy mogę to rzeczywiście zrobić? Czy jest to autentycznym wyborem?
Choice? Is it something that, yeah, is it genuine?
Czy jest to prawdziwe?
Yes, it's genuine.
Tak, to autentyczne.
So now Robin, choose or not to raise your hand.
Teraz, Robin, zdecyduj sam, czy chcesz podnieść rękę, czy nie.
I leave it up to you.
Zostawiam to tobie.
Yeah.
Either raise your hand or don't in the next 5 seconds.
W ciągu następnych 5 sekund podnieś ją lub nie podnoś.
Yeah. Yeah. Then I can raise it, but it's so contradictory to.
No tak, mogę ją podnieść lub nie. Tak, dokonałeś tego wyboru.
You made that choice. You made that choice.
Yeah.
Your mind, it's true if you look for the entity,
To prawda, że szukając konkretnej osoby, nie znajdziemy żadnej indywidualnej jednostki, która by o tym zdecydowała.
that there is no individual entity that made the choice, but your mind made the choice out of its freedom.
To twój umysł dokonał tego wyboru dzięki swojej wolności. To prawda, że nie ma żadnej osoby w centrum tego umysłu, która by dyrygowała umysłowymi wyborami i aktywnościami.
It's true there's no center at the heart of that mind orchestrating the mind's choices and activities. But nevertheless, your mind made the choice out of its freedom.
Tak czy inaczej, twój umysł dokonał wyboru dzięki swojej wolności.
Its freedom is borrowed from its essence, namely consciousness, whose nature is freedom.
Wolności, którą zapożyczył ze swej esencji, czyli świadomości, której naturą jest wolność.
Okay, so I can point my life in a way
Okej, czyli mogę ukierunkować swoje życie i nie jest ono przesądzone z góry.
I
Mogę wpływać na swoją
Yes.
that is not determined.
ścieżkę, która nie jest zdeterminowana.
There is a
Istnieje zatem również ten jej niezdeterminowany aspekt. I możemy powiedzieć po jakimś zdarzeniu, że ktoś zdecydował tak a tak żyć lub wybrał, by coś zrobić.
we say afterwards he chose he lived like that, or he
You Can either
Możesz albo poczuć, że nie masz absolutnie żadnej wolnej woli, albo że masz absolutną wolność.
feel I have no free will at all, or I have complete freedom.
Jeśli odczuwasz, że nie masz żadnej wolnej woli, to jest to równoznaczne do bycia całkowicie oddanym Bogu.
So if you feel I have no free will at all, then that is tantamount to being totally surrendered to God.
To również jest godziwa ścieżka.
That's a valid path.
Oddajesz wtedy całkowicie swoją wolę woli boskiej.
I give up my will completely to God's will. I surrender.
Poddajesz się jej i cokolwiek Bóg zechce dla ciebie, będzie to doskonałe.
Whatever God wants for me is perfect. If I suffer, I don't mind.
Jeśli będziesz cierpiał, to w porządku.
If I'm happy, I don't mind.
Jeśli będziesz szczęśliwy, też w porządku.
If I don't mind.
Nie masz nic przeciwko niczemu.
Because I've surrendered my free will.
Dlatego, że poddałeś swoją wolną wolę.
That's a valid path.
To skuteczna ścieżka.
Or take the approach, I'm completely free.
Możesz też wybrać podejście, że jesteś całkowicie wolny.
And what my mind is completely free, and I want to use my mind in the service of truth and love and beauty.
Twój umysł jest absolutnie wolny i możesz używać swego umysłu w służbie dla prawdy, miłości i piękna. Wybierz teraz jedno z tych dwóch podejść.
Either of those approaches, whichever one temperamentally suited for.
To, do którego pasuje Twe usposobienie.
Both will be equally valid, both will be equally true, both will be equally effective.
Oba są równomiernie istotne. Oba są równomiernie prawdziwe. Oba są równomiernie efektywne. Po prostu wybierz to, które preferujesz.
Choose whichever you prefer.
Okay, be free, you say be free of free will.
Okej, mówisz też, by być wolnym od wolnej woli.
That also the same stuckness, that path doesn't really work.
To również wywołuje uczucie takiego samego utknięcia. Wydaje się, że ta ścieżka dla mnie nie zadziała. Teraz to nie jest kwestia żadnego utknięcia.
So there's no question of being stuck now, Kevin. Don't go back to that.
Nie wracaj już do tego.
You either surrender your will 100% and accept everything that happens in your life as being given to you for your own good by God.
Możesz poddać swoją wolną wolę w 100% i zaakceptować wszystko, co zadziewa się w twoim życiu, jako dane ci przez Boga dla twojego własnego dobra. To jest całkowite poddanie.
Total surrender. It's a valid path, very effective.
Godziwa i bardzo efektywna ścieżka.
No free will at all.
Bez żadnej wolnej woli.
You've given up your will completely.
Poddajesz w niej swoją wolę całkowicie.
Or you make the decision to use your mind
Możesz też podjąć decyzję, by użyć swojego umysłu i jego wrodzonej wolności w służbie dla prawdy, miłości i piękna.
and its innate freedom in the service of truth and love and beauty. Just choose from one of those two options.
Po prostu wybierz jedną z tych dwóch opcji.